Cześć, nazywam się Agnieszka Rutkowska i w tym krótkim materiale powiem Ci, dlaczego czasem warto korzystać z mediów społecznościowych. Dlaczego czasem, a nie zawsze? Głównie dlatego, że na obecność w mediach społecznościowych trzeba być gotowym. A jeśli mówimy o perspektywie marketingu i firmy, to konkretnie firma musi być gotowa. Otwartość na dialog z ludźmi to podstawa. Ideą społecznościówek jest więc interakcja. Nawet jeśli jesteś już obecny w imieniu swojej firmy w mediach społecznościowych, to pytania, czy jestem otwarty na kontakt z ludźmi, czy odpowiednio wykorzystuję potencjał mediów społecznościowych, wciąż są aktualne. W trakcie tego filmu poznasz trzy zasady, dzięki którym Twoja obecność lub obecność Twojej firmy w mediach społecznościowych będzie miała sens. Po pierwsze, dowiesz się, z których serwisów warto korzystać. Po drugie, jakie treści publikować i po trzecie, jak docierać do potencjalnych klientów. Aktywna obecność w mediach społecznościowych daje przede wszystkim możliwość dotarcia do Twoich obecnych lub potencjalnych klientów. Daje też niemalże natychmiastową odpowiedź i ocenę Twoich usług lub produktów, a dodatkowo pozwala na utrzymywanie i nawiązywanie fajnych relacji z ludźmi, którzy są związani z Twoim biznesem. Jeśli myślisz, że trzeba być obecnym we wszystkich serwisach społecznościowych, to pocieszę Cię. Nie trzeba, wręcz nie jest to wskazane. I generalnie zwykle w firmie nie ma na to tyle budżetów lub po prostu nie ma tyle zasobów. Dlatego przy wyborze serwisów pamiętaj o kilku kryteriach. Po pierwsze, czy są tam ludzie, do których chcesz dotrzeć? Po drugie, czy jest ich tam na tyle dużo, że obecność ma szansę przełożyć się na konkretne wyniki? Czy jesteś gotów lub czy Twoja firma jest gotowa na produkcję treści w formacie, jaki jest preferowany na tym kanale? I czy stać Cię na promocję treści na tym kanale? Jeśli chociaż na jedno z tych pytań odpowiedziałeś nie, to warto porzucić obecność w tym kanale albo nawet rozważanie obecności w tym kanale. Szczęśliwie dla nas w Polsce realia są proste. Facebook zgarnia prawie większość rynku, Instagram jest jego uzupełnieniem, LinkedIn jest dobrym miejscem na relacje B2B i employer branding, a na Twittera stać te firmy, które mają naprawdę dobrych i zaangażowanych rzeczników prasowych. Jest jeszcze YouTube, ale to jest albo darmowe repozytorium treści, albo potencjał dla firm, które mają naprawdę duży budżet na produkcję wideo. Brakuje Ci TikToka, Pinteresta, naszej klasy? No cóż, większości Polakom nie brakuje. Na początek musisz sobie zadać jedno bardzo, ale to bardzo ważne pytanie. Do kogo ja chcę mówić? A potem zacznij to robić. I tak na serio, bardzo ważne na początek jest określenie grupy docelowej. Tylko nie mów mi, że to są wszyscy ludzie w Polsce, bo jeśli nie jesteś przedstawicielem ZUS-u, to to nie jest prawda. Więc kluczem do sukcesu jest ustanowienie bardzo konkretnej grupy docelowej. Każdy biznes ma swój profil klienta. On jest albo szerszy, albo węższy, ale jesteśmy w stanie oszacować, czy chcemy mówić na przykład do studentów Politechniki, bo brakuje mi pracowników w mojej firmie biotechnologicznej, Czy na przykład potrzebuje uwagi mam, które są wyczulone na skład soków, które sprzedaje. I to już jest jakaś podstawa do zrobienia grupy docelowej, która szczęśliwie, obojętnie jaka by nie była, prawdopodobnie znajdzie się na Facebooku, bo z Facebooka w Polsce korzysta 21 milionów Polaków. Mamy tam więc mocną reprezentację każdej grupy docelowej. Dzięki bardzo zaawansowanemu panelowi reklamowemu mamy też świetne możliwości namierzenia konkretnie takich osób, jakich szukamy. Demografia, zachowania, zainteresowania, szczegóły wybrane z tych trzech sekcji pozwolą Ci dotrzeć do na przykład młodych mężczyzn z Kalisza, lubiących jazdę na motorze i korzystających z iPhone'a, jeśli tylko właśnie oni są Twoją grupą docelową. Załóżmy, że zdecydowałeś się na publikowanie w trzech serwisach: na Facebooku, na Instagramie i na LinkedInie. Swoją drogą to jest top 3 wybierane przez naszych klientów. No i wpadasz na taki pomysł, żeby ze względu na oszczędność czasu publikować te same treści na wszystkich tych trzech profilach i społecznościówkach. To jest niestety pułapka. Po pierwsze dlatego, że jest duża współużywalność serwisów, co oznacza, że Twój fan z LinkedIna lub Instagrama jest też na Facebooku i zobaczy wszędzie ten sam post. Po drugie, bardzo trudno jest zrobić treść, która będzie równie atrakcyjna na każdym serwisie. Na Instagramie ludzie wolą patrzeć na ładne zdjęcia, na LinkedInie wolą czytać ekspercką treść, a na Facebooku musi coś od razu przykuć ich uwagę, inaczej przeskrolują dalej. Dlatego czasem lepiej sprzedać ten sam temat w trzech różnych formach, po to, żeby był atrakcyjniejszy, a wymaga to tylko drobnego liftingu. Jakość, a nie ilość. Gdybyś dostawał złotówkę za każdym razem, gdy to słyszysz, byłbyś już bogaty, prawda? To dlaczego nadal zdarza Ci się myśleć, że czym więcej będziesz publikować w mediach społecznościowych, tym lepiej dla Twojego zasięgu? Spójrz, jak wygląda wykres postów i ich zasięgów publikowanych tego samego dnia. Zasięgi postów publikowanych rzadziej, ale robionych dlatego, że trzeba publikować często, a nie dlatego, że masz coś ciekawego do powiedzenia, też będą słabe. Jeśli sam szykujesz treści do publikacji, daj sobie czas na wymyślenie czegoś naprawdę atrakcyjnego. Jeśli zlecasz publikację postów agencji, nie ciśnij o liczbę postów, tylko zdecyduj, zastanów się, czy jest naprawdę co komunikować. Analizujesz wyniki wszystkich postów, bo wiesz, że tak się powinno robić, prawda? Sprawdzasz, ile miały lajków i wychodzi Ci, że najwięcej lajków miały posty o imprezach w piątek, memy, kotki i inne śmiesznostki. Wniosek: publikujmy tego więcej, będzie więcej lajków. Jeśli tylko chcesz i stać Cię na to, żeby zabawiać swoich fanów, śmiało. Ale jeśli chcesz mieć więcej z tego korzyści, ostrożnie. W ocenie efektywności postów bierz pod uwagę przede wszystkim zasięg i zgodność tych postów z przyjętą strategią. Ludzie docenią lajkami, komentarzami nie tylko heheszki, ale też wartościowe treści, takie, które im dają coś, jakąś wiedzę, poradę, wysokiej jakości zdjęcie lub wysokiej jakości materiał wideo.
Reakcją na nasze treści są też komentarze, a właściwie to one dają pełniejszy obraz tego, jak ludzie reagują na nasze posty. Przy okazji komentarzy i wątku moderacji pojawiają się często problemy. Jak odpowiadać, kiedy odpowiadać, czy ukrywać, czy banować. Już Wam wszystko wytłumaczę. To zależy. Naprawdę, czynników decydujących o tym, jak marka powinna się ustosunkować do danego komentarza, jest bardzo wiele. Moja generalna rekomendacja jest taka, żeby zawsze zareagować. Jeśli komentarz jest pozytywny, nawet lajkiem. Jeśli komentarz jest neutralny lub konstruktywnie krytykujący, podziękowaniem. Jeśli komentarz daje nam początek jakiejś dyskusji, której nie chcemy mieć publicznie, zaproszeniem do wiadomości prywatnej. Jak szybko i w jakich godzinach odpowiadać? W miarę możliwości szybko, ale niekoniecznie i zawsze 24 godziny, 7 dni w tygodniu. Firm, które muszą mieć taką moderację, jest naprawdę relatywnie niewiele, a dla wszystkich pozostałych to jest po prostu duży koszt ludzi, którzy muszą pracować na kolejnych zmianach. Masz ciekawe dane do pokazania, jakiś ciekawy post i aż kusi Cię, żeby wcisnąć tam coś o swojej firmie, produkcie, usługach. Nie idź tą drogą. Naprawdę, zbuduj sobie dobre, organiczne zasięgi obiektywnie atrakcyjnymi treściami. I wtedy jak raz na jakiś czas będziesz chciał umieścić coś bardzo sprzedażowego, to po prostu wejdzie to gładziej. Pamiętaj też, że do opcji sprzedażowych służą dark posty i to są reklamy, posty niepublikowane na tablicy w ciągu innych postów. Skoro jesteśmy już w temacie promocji postów, to mam dla Ciebie gorzką prawdę. Niestety duże zasięgi w mediach społecznościowych kosztują. A te organiczne są bardzo niewielkie, czasem to jest po prostu kilka procent Twoich fanów i niestety są tym mniejsze, im większa grupa Twoich fanów. Wiem, że to niesprawiedliwe, ale nie jesteś w tym sam. Każdy właściciel profilu na Facebooku, Instagramie, LinkedInie, chcąc docierać do większej liczby osób, staje przed wyborem kilku płatnych opcji. Może promować wszystkie lub wybrane treści, może promować cały swój profil i może zapłacić komuś o większych zasięgach za udostępnianie swoich treści. Osobiście polecam i najczęściej korzystam z tej pierwszej opcji. Mówię o niej więcej w materiale na temat performance marketingu, do którego już teraz Cię zapraszam, tylko daj mi powiedzieć jeszcze na koniec jedną bardzo ważną rzecz. Jeśli te wszystkie wątki, o których tutaj dzisiaj mówiłam, są dla Ciebie zbyt skomplikowane, oddaj prowadzenie mediów społecznościowych w ręce profesjonalistów i ucz się od nich tego wszystkiego. Jeśli jednak czujesz się już teraz profesjonalistą, ale na przykład nie masz czasu na prowadzenie mediów społecznościowych, skorzystanie z usług agencji social media będzie nie tylko oszczędnością czasu, ale też kosztów. I kiedy już zdecydowałeś się na współpracę z agencją, mam jedną prośbę. Zrób rozeznanie na rynku, popytaj znajomych, sprawdź strony internetowe tych agencji, co robią i czy ich działalność jest bliska temu, co Ty chcesz zrobić. Generalnie wybierz świadomie. Zapraszanie do przetargu kilkunastu agencji, kazanie im przygotowywania strategii i planów komunikacji na cały miesiąc, po to, by na koniec wybrać tę najtańszą, jest bez sensu. Szanujmy swój czas nawzajem.
Jeśli chciałbyś skorzystać z usług agencji On Board Think Kong, zapraszamy do zgłoszenia mailowego na adres biuro@obtk.pl.